Witam Was, Grzegorz Idzikowski. Dzisiaj nagrywam tutaj wideo spod szpitala jarocińskiego, bo byłem praktycznie u kolegi w szpitalu i też testuję nowe narzędzie pracy, które właśnie nagrywa w tej chwili film. O czym dzisiaj chciałbym wspomnieć? Chciałbym wspomnieć Wam o nawyku oszczędzania. To jest kolejna rzecz, która jest potrzebna do odniesienia sukcesu. Jeśli nie posiadamy tego nawyku, to tracimy podwójnie. Po pierwsze, że nie mamy pieniędzy, ciągle ich nam brakuje, a po drugie, jeśli nie posiadamy tego nawyku, nie możemy też w tym momencie posiadać innych, które mają wpływ na osiąganie sukcesu. Dlatego no, warto zbierać te grosze, tak jak mówi powiedzenie, grosz do grosza. I też ja miałem takie zdarzenie kiedyś z życia wzięte praktycznie, gdzie wsiadając do samochodu znajomego widziałem na podłodze, jak się walały pieniądze. No, były to drobne na pewno grosze, czy tam można powiedzieć, no jakieś drobne. I teraz ta osoba ma praktycznie wielkie problemy z tym, żeby w ogóle mieć jakieś pieniądze, żeby mieć pracę. I to jest takie potwierdzenie tego, że żeby odnieść sukces, to trzeba zbierać i trzeba zbierać grosz do grosza, bo no, każdy pieniądz jest ważny i dlatego namawiam Was do tego, żebyście no, ten nawyk u siebie wykształtowali, bo ja mam ten nawyk, nie mam aż tylu pieniędzy na tą chwilę, ale ten nawyk mam już od maleńkości i jakoś sobie z tym radzę. Pozdrawiam Was serdecznie, skomentujcie na dole, co o tym sądzicie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć.